Muszę polecieć na ten domek, bo tylko na ten molo to. Ten najdalej. Koła. I po. Dać. Szykuję. Gdzieś ty prawie wylądował?
Standardowo.
A.
Nie no typie, po co to podpaliłeś?
Macie ich oznaczone. Wszystko nie jest, sorry. Ma dwa.
Ja wylądowałem, Kuba jeszcze leci w dół, nie? Zobaczcie, gdzie on jest.
No, a chyba ławka ma.
Awka ma.
No. To ja dostałem jakiś...
Jest to możliwe, fany. Jest to dość prawdopodobne.
Pies za chwilę się spali w tym domu. Biorę cela niego szybko.
Ja pierdzielę.
Nie no, za chwilę to ja się spalę w tym domu.
Ja się muszę
Cała chata pali.
A to się to jest. O.
Powaliłem kogoś.
Nie, to z Blackasa powalił ktoś.
<laughs> Lekasa.
A ja...
Na awku.
Gdzie miałem takiego, żebym powalił kogoś. Sam powaliłem chyba. O.
Może powoli jakoś.
Pies umarł.
No może psa.
No bo spłonął w ogniu. Postrzeliłem z ogniowej pompy.
Smoczy. Pamiętam, jak nie wiedziałem, co to jest i strzeliłem na tla testu i chyba podpaliło z 4 osoby.
Nie ma. Ha. W tym był profi, ja i ty i jeszcze ktoś.
<laughs> No tak pewnie było.
No było tak, no nie pamiętasz?
Ej, pompy nie mam i emki nie mam. No przecież.
Mówimy mu nie strzelaj, a ten jeb. <laughs>
<laughs> Tu masz pompę.
A jedziemy po niego?
A chce ci się?
No.
No to jedziemy.
To jedź.
No ja jadę już.
Kurna, full golda, gold się wysypuje ze mnie.
Ma ktoś małą potkę?
Ja mam jedną.
Też mam.
To wejdź tam wywal. Autofipek nie rzuć, bo jest bliżej. O, ja to biorę, chłopie. Dzięki. Nie.
No, możesz dać taktyka niebieskiego.
A, chciałbyś, nie? A co masz?
Ej, dawajcie, nie? Bo jak tu jest cały team, to mogę mieć przypiks.
Szarego.
Poczekaj, Pipek. Dawaj. Nie, trolujesz. Dobra, leć.
No i możesz wypić teraz potę.
Profil likwiduje.
Tu widzę, że więcej awków jest. <laughs>
A, tam kile nabijasz?
Ja pamiętam, jak kiedyś na turnieju zawczyłem, nie? I dwa fragi zrobiłem na...
Zrespijcie go, nie? Trochę tu ludzi awczyło.
O nie, typy.
Ej, ale ciekawe w sumie,
Troluję.
28.
bo gościu był AFK. Kurde.
52.
Się aż wyprostuje.
Ty, oni się pocą. Znaczy, tak średnio, ale się pocą.
No ja czasem też, nie? Zwłaszcza latem.
No tak samo, ale...
A wy na kocim jesteście w ogóle.
No.
Zostaw. A, szukaj dalej.
Co zostaw? Co typy robią? Jeden nie.
O, złoty pistolet.
Jeden jest tam, drugi nie wiem, jakby go nie było. Co oni robią w ogóle? No nie wiem, a...
Kurde, 200 IQ, żeby tu przyjechać.
Dobra. Jezu, ile ja mam tu rzeczy?
Chłopie.
Tych najdę to odpuść.
No, widzę, że teammate'i mnie postrzelili w kolano, żebym nie mógł uciec.
Co ty
Ja tego podnieść.
Nie, zabił cię gościu, który awczył jak coś.
gadasz?
Weźcie go zrespicie, jak jesteście na kocim. I podziękowałbyś, bo cię zebrałem.
No.
Z paskudnej przystani aż tam do ciebie poszedłem, stary.
Ta.
No a nie? No tu przecież ja tu wylądowałem.
<laughs> No ale na sklepowej byłeś potem.
Tu masz te
Co ty
No ale z
ci.
robisz?
paskudnej. A przy okazji dwa fragi sobie zrobiłem na awkach, nie? Jak tam poszedłem do ciebie.
No to widzisz.
Trzymaj pion. Kurde, jak wiadomo co z rana.
Chyba twoje włosy.
Ogolone.
Ile jedzie, jedzie. Tam są bronie u góry. Tu masz broń u góry, ej.
Gdzie?
Tutaj.
Oho! Ten co oznaczył.
To.
Co to była za bitka? Cyk, pompeczka.
Masz ammo.
No, chociaż jeden prawidłny. A do tego to...
<laughs> Chociaż jeden prawilny. Powiedział ten typ, który poszedł na FK i go nie było, nie?
Ale ja poszedłem w tamtym meczu.
Mam ci papryczkę jakiś. Ile masz kawa ten?
Ja?
Ty.
50.
Ile?
50.
No to żryj, tu są przecież grzyby wszędzie.
Przyjemnie są wszędzie, no. I te kokosy i tak dalej.
Ty, ale ja nie gram pierwszy raz w tę grę.
Jak to?
<laughs> Jak to właśnie? Ej, ty Fipek, ty nie za daleko jesteś tam.
Drugi.
Chłop wybudował wiesz.
Fipek już na zalewie.
Lecę tam do ciebie.
O, AWP, ty, tylko zabierz.
O człowieku, ponad 200 zł za 5 minut jazdy hulajnogą. W Olsztynie.
Chyba tryharduje, no. Co oni tam robią? A, kolejny Skybase, tak?
No właśnie nie wiem, czy to Skybase, czy to z 90 jakieś porąbane.
Komuś się ewidentnie nudziło. O, elo, łatwy killek. Nie, on stoi na 100%.
On tam wodę ma, ty.
O, zabiłem.
Ale umarł. Co za debil.
Tak zwany pan.
Dobra, chuj, lepiej wysiąść.
No, czasami.
Ale Profi prowadzi, to na pewno lepiej wysiadać.
Następni. Co się tu strzela? A. Ej, ten taktyk fioletowy to już nie jest chyba dobry, nie?
Czemu?
Co kto lubi. Ja tam lubię nim grać.
Nie, dobra. Jak mu masz teraz pompę? Co tak jakoś? Jakieś bulgotki.
No nie?
Co to za bulgotki?
Chłopie, jacuzzi.
Jasny gwint.
Jacuzzi.
<laughs>
Gościu za drzewem jest.
Co się... On my... Dobra.
Go zabij, my idziemy na innych.
Udawajmy, że go nie ma. Dobra, my lecimy na innych, no.
O.
Tam są.
Dobra, uspokój się.
<laughs> Uspokój się.
Dobra, jeden ma minus 50 już. Ty...
Gdzie są teammate'ci tego typa? Oni kurwa w strefie jeszcze są.
Oni mnie wali.
Nie strzelają, ty.
Dobra, nie da się tego. Ten kałach taki... Nie powiem co.
Po jakiego RPGa idealnego strzelił we mnie? Co z tego, że mnie tam nie ma już? <laughs>
Ej, dobra, oni cię we czterech podjeżdżają tam tego, nie?
O nie, ja teraz zrobię.
Oceniam ci życzę. Tam. Dobrze, dobrze. Słyszysz, poszło.
Profi jakieś sneaky biki robi te.
Tak.
Gdzie ty idziesz?
Już pomagam.
Nie no, ile oni mają tych wybuchowych itemów?
Po kewie.
O, w plecy mi wali, ty, chłop.
Po kewie ma plecy. Tam mają biało, wszyscy. Tak. Pega.
Gdzie tu kurwa jeszcze są te typy?
Jo pierdziele! Nie, dobra. Ja jestem rąbanym
35 dostał na biało.
Naszego farta.
Chłop z rakiety dostał z tej od łuku.
Nie mam maców.
Komuś dziś tą hulajnogą przewozi. Co przewozi, bo nie czaję.
O!
Musisz budować, bo ja maców
Dobiłem wam typa, żeby go nie podnieśli.
nie wiem, co się dzieje?
Ty przy mnie.
Tu jest typ.
Dzień dobry.
Ty była
Fipek, chciałbyś dać macy?
No właśnie, zebrałem wszystkie z niego, bo miałem 0.
Trolka.
Tu są poty.
Minus 100. I jest minus 100.
Nie. Nie.
Ale S!
Dobra, lecę tam macy.
Do chłopa dałem 30, do chłopa dałem tym łódką, nie?
Nie, moja macy.
Ej, umrę.
O, strefa.
Jak ty to... Nie! Strollowałeś! <laughs> Debilizenie trochę.
Niebieski chargik.
Dzięki.
Legendarną pompę zostawiam tam.
Macie tutaj tego. Jak ktoś chce.
<laughs> Ale w ogóle takiego lasera mu dałem z pistola i potem cygarów.
Ty, chciałbyś mi dać te macy? Bo ja nie mam.
A może ty byś chciał mi dać? Bo nie mam.
No mogę ci dać 9 drewna i 6 kamienia. Gdzie jeszcze?
No ja ci mogę dać. 0.
Co ty mi dasz? Niczego nie żałuj.
Dobra. Sam sobie zdobędę.
Na dropa?
O, typy.
Z prawej mojej gdzieś.
23 mniej. Ej, dobra, jest gdzieś MK? Bo mnie zaraz coś trafi.
To jest bot przecież.
Pistol.
Weź przeszukaj.
MK.
Bo nie musiałem tego pistola
To jest lewy jeszcze.
MK.
ulepszać, nie?
Snajpa chyba gdzieś wali.
Dawaj to MK.
Okej.
Nie.
To nie był ten team jak coś.
Nie. Jaka mi siada. Hitting.
Białą ma ty, ten bot tam.
Ten bot? Plecy, plecy.
No właśnie, słyszę.
Leży.
Dawaj, stoi w niego, no.
46.
20 o 2, 20.
Ej, fajnie się tak gra.
Spam cię w niego. On będzie uciekał.
Ale w niego rzucaj.
Po kewie.
Bocie, czemu ty do strefy wchodzisz?
Bo może.
Nie no, weź go skolapsuj, bo to jest insane.
Jeszcze mnie trafił, nie?
Nie no.
O.
Jeszcze mi wyjebał!
Ej, chciałbyś mi dać fipek temacy kiedyś? Czy nie?
<laughs>
Oczywiście, że nie.
To ja sobie wezmę stąd. O, 75 metalu, to mi Nie, idę ci sksuć tego fraga za to, że macy nie chcieli dać.
Minus 68.
Jakie darmowe lekcje masz, fany?
Darmowe lekcje kultury.
Języka japońskiego, aha, bo...
Czego?
Języka japońskiego.
Czemu?
Jest.
Anime ogląda.
Aha.
O, to ty.
Na górze jest, chłopaki, nie wiem, czy wiecie, na samym szczycie, nie?
Mówiłem, że go sksuję ci.
Nie.
Gdzieś na szczycie góry.
Idę, oni idą go podnieść.
Typ wam zszedł.
Chuju. Skara.
No septy!
Dobra.
Nie, no drugiego bierzesz. Ale ty jesteś oszust.
<laughs> Moje! Mówiłem.
Czy na Koloseum się gdzieś walą?
No, dzięki. No nie, nie da się, nie.
Wypierda.
Ja wychodzę z tej gry, nie da się grać.
O, żeś poleciał.
Ja mi się nie da legitnie grać.
Chcecie w ogóle kewy? Chcesz ten?
No, możesz dać. Tam chmielu niech ma aptekę.
Ja mam aptekę.
Kurde, to ty jesteś jakiś healer.
No.
Wiesz, że ty tu jest chłopak się leczy. Dlatego.
Kurde, no co one strzelają te boty? No what the fuck?
To ja idę to chmielu, ty idź w drugą stronę, ja idę w drugą i nie będziemy sobie przeszkadzać.
No co ty strzelasz, profi?
Ale to co mnie kolapsuje?
No, bo ja cię zaznaczam. Naprawdę! To jest chłop, a ja ci go zaznaczam macem. O, macy, jak miło.
No, <laughs> mam full, nie, tak bym nie zmieścił.
O ty!
Hm?
No i on nie miał maców. Nie, nie da się.
A czemu w ogóle profi jest gdzieś tam, nie wiem, w Kanadzie, ty?
Bo ja boty biję.
No, on boty bije.
O nie, ten typy się budują.
Idę.
Elo. Ej, rekord mamy już.
O nie, biały.
Ej, trzech typów zostało, a mamy już rekord.
Ło,
Ty, bo wchodzi wam jeszcze, nie? No już nie.
ale mi sklika zarąbałem. Jaki rekord?
Rekord jest.
Co mnie kolapsujesz?
<laughs>
Się śmieję jeszcze ty.
Dasz mi te macy?
No, żeś tak stanął, tak kusiło, no.
Macy, super.
Bo szukam chłopa.
On szuka chłopa, ty. Profi szuka dziewczyny, on szuka chłopa.
No i co? Rekordzik.
Kurna, ostatniego.
K.
Więc nie wiem, o czym ty myślisz. A biorę cel na niego.
No, w chuj wiadomo.
O, no i jest tutaj w tym. A jednak nie.
O, crash gry. <laughs>
<laughs>
<laughs> Zabijcie go! Szybko! <laughs> Będziemy mieli jednego więcej. <laughs> Fipek, ale ma peka, nie? Jeszcze go w strefie zabiłem. Nie, zaraz.
<laughs> Ale nie powiem.
Gdzie ten chłop? No jeszcze na piasku jak zwykle, nie?
Ej, ile ma Fipek? 13 fragów ma.
Ja mam zero w ogóle, ty. Ja przez pół meczu tej M-ki szukałem.
Ty, ja tak.
Ja z pistolem latałem, więcej fragów zrobiłem z pistolami.
Ja tak. A ten dalej. Chodzisz w tym miejscu. A jest! O, ale dostał.
A, masz go?
Nie! Myślałem, że mi go zabiłeś.
29. Nice.